Jaka rekompensata przysługuje pracownikowi, który brał udział w szkoleniu po godzinach pracy? Czy jeśli pracownik brał udział w szkoleniu w dniu świątecznym, to czy należy mu za ten czas oddać dzień wolny? Szkolenia realizowane na polecenie pracodawcy powinny w miarę możliwości odbywać się w czasie pracy. Jeśli odbywają się one po godzinach pracy, to czas tych szkoleń należy wliczyć do czasu pracy. Tak samo jak za pracę w święto, jak i również za szkolenie w tym czasie, należy się pracownikowi inny dzień wolny. Jeśli nie ma w okresie rozliczeniowym możliwości oddania pracownikowi dnia wolne, wolnego, to należy pracownikowi zapłacić za ten czas normalne wynagrodzenie i dodatek stuprocentowy. Ponadto, jeśli praca w święto lub szkolenie w święto spowoduje przekroczenie normy średniotygodniowej czterdzieści godzin przeciętnie w tygodniu, to za pracę czy też szkolenie ponad tę normę należy się pracownikowi drugi dodatek stuprocentowy.